Uszanowanie. Idę sobie na spacer do lasu. Może taki dłuższy, może taki krótszy. Gdzieś tutaj, słyszycie? Gdzieś tutaj jest wilga. Piękny ptak, wilga. Taki żółty. Ale by było fajnie, jakby mi się udało go nagrać. Ale nie wiem, chyba jest gdzieś głęboko w lesie i on cały czas przeskakuje z jednego miejsca na drugie. Idę dzisiaj trochę na żywioł przez las i zobaczymy, co mnie spotka. Co mnie spotka, to nagram. I taki będzie żywiołowy odcinek dzisiaj. Zapraszam. Jest po prostu tak gorąco, że na biwak to się nie nadaje. Ja się nie nadaję na biwak w taką pogodę. Chyba bym nie dał rady nocować. W nocy też na pewno jest gorąco. To jest po prostu nie do życia. Nawet słychać, jak jest gorąco. No słychać, że jest gorąco. Uff, tragedia. Ale na spacer można iść. Więcej wody do plecaka niż zwykle w taki upał i się przejść. Może bobra znajdę. Kurde, ja tego bobra to już szukam od miesięcy. Obgryzione drzewka, spoko. Tamy, spoko. Tropy bobra, spoko. Ale sam bober? Zapomnij. Kiedyś cię znajdę, bobrze. Kiedyś cię znajdę. Znajdę cię.
Zobaczcie, jaki tu jest gąszcz. Jeny, ja się zawsze zapuszczam w taką gęstwinę, że latem to po prostu jest nie do przejścia czasem. Znaczy jest do przejścia, ale to jest droga przez mękę. Przez pokrzywy, które są wyższe niż ja. Nie chce mi się, naprawdę jest tak gorąco. A ja mam krótkie spodenki. Bobra nie widziałem. O, bobra nie widziałem, ale ślady bobra są, zobaczcie. Tutaj jakie oskubane drzewko. Tu. Już jakaś starsza robota chyba. Dawno to chyba robiło, wszystko jest takie suche. A nie widać, żeby to były świeże ugryzienia. Ale tu jest bober. Oskubał na czubku. Tam też chyba przegryzł trochę i opadło. Teraz przyszedł czas na wyznania. Przyznam wam się do czegoś. Kiedyś zaprzepaściłem życiową szansę. Otóż byłem w tych właśnie rejonach i znalazłem perfekcyjny kij. Wiecie, nie? Mówi się, że mężczyźni nie dorastają, tylko rosną. Ja mam 26 lat, ale mentalnie 11, więc jak znajdę fajny kij, to walczę z samym sobą, żeby nie zabrać go do domu. No i wtedy niestety wygrałem z samym sobą i nie wziąłem go do domu. A to był tak perfekcyjny kij. Idealnie prosty. Wysoki dotąd. Sięgał mi gdzieś do wysokości oczu. Twardy, to nie był jakiś kruchy, spróchniały kij, tylko to był porządny, mocny kij i po całej długości dookoła obgryziony przez bobra. Cały miał ślady zębów bobra. To był taki bobrowy kostur. Jakbym znał zaklęcie, to pewnie mógłbym przywołać króla bobrów. I zmarnowałem tę szansę i... Jezu, jakieś pająki po mnie chodzą. Zmarnowałem tę szansę i nie zabrałem do domu bobrowego kostura. Ale może jeszcze kiedyś w życiu mi się to uda. Chociaż wątpię, on był naprawdę jedyny w swoim rodzaju. To był tak piękny kostur bobrowy. No przecież zabierałbym go na wszystkie wyprawy. Dlaczego ja go nie wziąłem? Pluję sobie w brodę, że tego nie zrobiłem. Jak mogłeś, Piotrek? Ludzie całe życie szukają takich artefaktów. A ja zaprzepaściłem jedyną szansę. Miałem go w ręce. Trzymałem go w ręce i wyrzuciłem. Pomyślałem sobie, po co ci kij? No nie? Co ty masz, 11 lat?
No kurde, mentalnie mam. No i trzeba było wziąć, byłbym teraz szczęśliwszym człowiekiem. A on naprawdę miał fajną wysokość i mógłby być użyteczny, jakby tak sobie dookoła na górze wyryć taki rowek, to można by go używać na przykład do rozbijania tarpa, do wędrówek. Wiecie, tak się podpierać jak taki włóczykij prawdziwy. Ale jak będzie taki sezon, że jest mniej roślinności, więcej będzie w tym lesie widać, to przyjdę tutaj i będę szukał kolejnego bobrowego kostura. Jak go znajdę, to na pewno nagram. To będzie hit. Dlatego zasubskrybuj, żeby zobaczyć kiedyś ten odcinek, bo nie chcesz, żeby cię to ominęło. To naprawdę będzie przeżycie. Tu jest taki przycisk. Klikasz go i już jesteś subskrybentem. Twój dzień jest lepszy, mój dzień jest lepszy. Same plusy. No właśnie przed chwilą mówiłem o kiju oskrobanym przez bobra. I znalazłem kij oskrobany przez bobra. No niestety nie jest taki perfekcyjny, bo jest trochę niski. Trochę niski i nie jest tak pięknie oskrobany. W sensie widać tutaj te ślady zębów, ale nie są zbyt wyraźne. Tutaj przy końcu kij pękł. Ma dużo takich odgałęzień, które bóbr poodgryzał. To nie jest to, to nie jest to. Tamten był naprawdę perfekcyjny, no jak zrobiony na zamówienie. Panie Bobrze, do dopracowania ten kij, zostawiam go tutaj. Czasami zawieje wiatr i mam takie uczucie, jakbym był w jakimś Egipcie. To jest taki powiew jak z suszarki do włosów. Gorącego powietrza. Byłem kiedyś w Egipcie na wakacjach, to wiem, o czym mówię. Jest dzisiaj nie do życia. Wiem, że w końcu przyjdzie zima i będę trochę tęsknił za takim latem gorącym. Chociaż nie, za takim gorącym nie będę tęsknił. Najlepsza pogoda to jest tak 15 do 20 stopni, tak żeby założyć sobie długie spodnie, krótki rękawek albo koszulę nawet. Koszulę flanelową albo cienką kurtkę. Jak świeci słońce i przyjemnie przy ognisku posiedzieć i przyjemnie pospacerować.
I przyjemnie herbatę wypić. To jest fajna pogoda. To jest najprzyjemniejsza pogoda, jaka może istnieć. Czyli taki maj, czyli październik. No, a propos października i w ogóle jesieni, nie mogę się doczekać sezonu na grzyby. Będę chyba codziennie chodził na grzyby, a potem nie będę wiedział, co z tymi grzybami zrobić. Ja wiem, że dla niektórych sezon na grzyby jest zawsze, ale nie dla mnie, bo nie jestem jakimś super grzybiarzem. Wiem, kiedyś miałem taką koszulkę z napisem tutaj grzybiarz roku i takim grzybem. W ogóle fajna historia się wiąże z tym. Dostałem tą koszulkę od żony, ona była customowo zrobiona, bo po prostu lubię chodzić na grzyby. I ja tego grzyba kiedyś narysowałem. Ona też ma kanał na YouTubie, na TikToku, na Instagramie. Możecie zaobserwować. Tak się nazywa. W opisie wam wrzucę link. I ona jest ilustratorką. Robi ilustracje do książek, na ubranka dziecięce na przykład i inne rzeczy. No i nagrywając kiedyś filmik na jej kanał, brałem w nim udział i narysowałem grzyba. Już nie pamiętam, o co tam chodziło, ale narysowałem grzyba. I ona ten mój rysunek grzyba wykorzystała i zamówiła haft na koszulce. I dostałem na urodziny taką koszulkę.
To twój grzyb!
Ej, to jest mój grzyb!
Tak, ty go narysowałeś.
I to było super, ekstra, mega miło mi było. Dziękuję ci, żono kochana. Jesteś kochaną żoną. Zobaczcie, chodząc po drogach w lesie, czasami widać takie wystające korzenie. I czasami znajduje się element, po którym ktoś już dużo razy przeszedł, czy nawet jakiś pojazd po nim przejechał i one są już praktycznie odłamane. Tak jak ten tutaj. I zobaczcie, z racji, że jest to korzeń drzewa żywicznego, on w środku jest po prostu nasączony tą żywicą na maksa, ponieważ ciągle coś tutaj jeździło po tych korzeniach i je przecierało, więc drzewo wysyłało tutaj dużo żywicy, żeby nasączyć to, żeby ten korzeń naprawić. No on w końcu nie wytrzymał. Zobaczcie, jaki tutaj jest. Dotąd gdzieś będzie suchy, tu już był martwy, tu się po prostu odłupał, ale ten kawałek tutaj, górny, to jest świetna smolna szczapka. Ja to sobie zabiorę do domu i to jest naprawdę dobra podpałka. Spójrzcie, ile tu jest żywicy. Bursztyn po prostu. Spójrzcie, czasami takie kawałki po prostu sobie leżą. Kawałki korzenia, nie przyczepione do niczego. I tutaj też możliwe. Tutaj też możliwe, że dużo tej żywicy będzie. No oczywiście. Spójrzcie.
O. Pewnie połowa z tego, albo większość będzie do wywalenia, bo będzie sucha. Ale kawałeczki zawsze się znajdą i to jest świetna podpałka, darmowa. A takie rzeczy, smolne szczapki w necie sprzedają za gruby hajs. A to po prostu leży na ziemi czasami. Wystarczy się po to schylić i przygotować samemu nożyk. 5 minut czasu i nie musicie wydawać pieniędzy. Tu kolejny kawałek korzenia. Po prostu sobie leży na ziemi. W środku. A w środku pełno żywicy. To jest już koniec dzisiejszego odcinka. Chyba wyszedł trochę krótszy niż zwykle. Ja już wychodzę powoli z lasu, ale jeszcze na sam koniec pokażę Wam potem, ile z tych korzonków udało mi się smolnych szczapek uzyskać. Mam tam kilka takich luźnych korzeni, które leżały na ziemi, oderwane, a jeszcze smolne. Zawsze sobie warto na miejscu zobaczyć, czy jest w ogóle co zabierać. Jak sobie trochę oskrobiecie, to w środku widać, czy ta żywica jest, czy nie ma. O, łap ostrość tutaj jest. Tego chyba tak bardzo na nagraniu nie widać. Ale to za chwilę jeszcze Wam pokażę. Jak już będę w domu, to sobie to wszystko ładnie oskrobię. Ale ptaszki fajne. Dzięcioł. Także do zobaczenia za chwilę. Zostawcie lajka i komentarz. A ja już się z Wami pożegnam. O, a co to się stało? Budka dla ptaków spadła z drzewa. No szkoda, ale jak ktoś zobaczy z leśników, to na pewno naprawi. Ja to tutaj może dam bliżej ścieżki, żeby nikt tego nie przegapił. Wykopyrtło się do naprawy. No i dobra, to jeszcze raz. Na razie. Trzymajcie się. Zostawcie suba, zostawcie komentarz i lajka. Dzięki. Bajo jajo. Tyle oskrobałem. Tyle jeszcze mi zostało, ale już mi się nie chce po prostu, bo siedzę tu i skrobię. A to jest zapas na ładnych parę miesięcy, bo z takiego kawałka na spokojnie rozpalisz ognisko. To jest wystarczająca podpałka.